Zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest, że ludzie w więzieniu robią kozacką formę? Brak suplementów, kiepska dieta, pewnie nie ma tam zbyt wiele kurczaka, znikoma ilość warzyw, brak nowoczesnego sprzętu, brak kreatyny, a mimo wszystko są w stanie zbudować sylwetki, które są naprawdę dobre? Jednym z najpopularniejszych przykładów był na przykład Mike Tyson w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy wyszedł z paki, był nabity jak autobus do Lichenia. To była jego forma życia, równiutko sto kilogramów suchej masy mięśniowej, widoczny sześciopak, wyglądał jak predator, który zaraz zmiecie przeciwnika z powierzchni ziemi. Innym bardzo niedawnym przykładem był na przykład Andrew Tate, który spędził w więzieniu tylko parę miesięcy, ale jak wyszedł z pudła, to wszyscy pytali, jakim cudem zrobił taką formę tak szybko. Sekrety więziennych sylwetek. Po pierwsze, i myślę, że dość oczywiste, siedząc w pace masz w pizdu czasu, mordo. Można powiedzieć, że nie masz nic poza ogromem czasu. Możesz trenować codziennie, dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Nie ma żadnych innych pokus, typu pograć sobie w gry komputerowe, wyjść na piwo z kolegami, czy też oglądać Netflixa. Dodatkowo więźniowie mają też czas, żeby odpowiednio spać. Wielu z nas śpi niewiele, bo trzeba wieczorem ogarnąć dzieci do spania, a rano szybko zdążyć na autobus do pracy, więc śpimy po pięć sześć godzin. Zakładam, że spanie po osiem do dziesięciu godzin w więzieniu jest czymś normalnym. Sen po sześć godzin dziennie, a po osiem godzin dziennie robi kolosalną różnicę. W więzieniach w Anglii na przykład światła są gaszone o godzinie dziesiątej wieczorem, więc od dziesiątej masz ciemnicę, a zapalone są o godzinie ósmej rano. To jest dziesięć godzin spanka. I też rozumiem, że ten sen pewnie nie jest idealny, bo głosy w więzieniu nie ucichają, ale nawet sam fakt, że sporo leżysz i odpoczywasz, jest dobrym sposobem na regenerację. A i z czasem pewnie do więziennego nocnego harmideru można się przyzwyczaić i spać spokojnie. Dobry odpoczynek, sporo czasu na trening, nabierasz rozmiarów, budujesz imponującą sylwetkę, a dzięki temu możesz zyskać szacunek współwięźniów, co sprowadza mnie do punktu numer dwa. Środowisko, w którym oni żyją i spędzają czas, to zwyczajne pole walki. Jak będziesz słaby, to cię to może dosłownie kosztować życie. Nie chcesz być mięczakiem w więzieniu, chcesz być przygotowany na najgorsze. Chcesz być silny, sprawny, zwinny, potrafić się obronić i walczyć, jeśli przyjdzie taka potrzeba. Jesse Pawlak, widoczny na filmie, zakładam, że ma polskie korzenie, sam siedział w pace w U S A.
Tłumaczy on, że pierwszego dnia, jak go wsadzili do więzienia, to był po prostu mega zainspirowany i poniekąd przestraszony tym, że praktycznie każdy tam był mega nakoksany i wszyscy wyglądali jak kulturyści. Tak więc sam też zaczął ćwiczyć, bo też chciał wyglądać dobrze i zyskać szacunek innych więźniów. Jak to się potocznie mówi, wejdziesz między wrony i kraczesz jak i one. Dobrze zbudowana sylwetka potrafi również poniekąd odstraszyć potencjalny atak. Jest swego rodzaju defensywnym atrybutem więziennym. Po trzecie, trening to mega dobra terapia mentalna. Życie w więzieniu jest stresujące. Zakładam, że pierwszych parę miesięcy, zanim się człowiek przystosuje, musi być naprawdę bardzo stresujące. Ale to nie znaczy, że z czasem staje się łatwiej. Brak wolności na pewno obciąża psychę i nie jest czymś łatwym do zniesienia. A trening, jak wiadomo, podnosi endorfiny i daje szczęście i takie poczucie spełnienia. Mając tyle czasu i takie stresy w więzieniu, musiałbyś być głupcem, żeby odpuścić trening. Poniekąd myślę też, że jakbyś nie ćwiczył jako facet siedzący w pace, to byś po prostu dostał pierdolca. A wiadomo, że trening uzależnia i sprawia, że się dobrze czujesz i daje jakiegoś rodzaju satysfakcję i radość. Po czwarte, życie w więzieniu jest bardzo zorganizowane i tak samo jest z treningiem. Masz posiłki o tej samej porze, gaszone są światła o tej samej porze, tak samo jest z pobudką rano. Stwarza to taką jedną wielką rutynę, która jest pomocna przy budowaniu sylwetki, bo stwarza to dobre środowisko do utrzymania systematyczności. Każdy dzień jest praktycznie taki sam i nie ma, że odpuściłeś trening, bo coś ci wypadło. No nie, takie rzeczy się po prostu nie zdarzają. Trening jest zrobiony zawsze, a jak wiadomo, bycie systematycznym to jedna z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o budowanie imponującej sylwetki. Życie więzienne pod tym względem jest mega spoko. Dzięki temu, że mają dużo czasu i ich systematyczność jest praktycznie wzorowa, objętość treningowa jest ogromna w porównaniu na przykład z kimś, kto ćwiczy tylko trzy czy cztery razy w tygodniu. W więzieniu nie robi się przerwy na święta Bożego Narodzenia czy Sylwestra. Tam się trenuje cały czas. Niektórzy z Was piszą do mnie, że nie mają motywacji, żeby robić redukcję w zimę, bo lepiej w lato, bo wtedy więcej kroków się robi, ta redukcja jest łatwiejsza, jest wtedy dobra pogoda. Patrz. Tutaj ziomek zapierdala w miejscu dosłownie, robi cardio i nieważne, czy to zima, lato, jesień, czy pada, czy nie. Systematyczność jest kluczowym elementem w budowaniu sylwetki.
Siedząc w pace nie ma czegoś takiego jak pominięty trening, bo koleś z celi obok gwarantuje ci, że ten trening robi, a nie chcesz odstawać na tle innych, bo życie w pace powinno być wystarczająco motywujące do chęci nabrania masy i siły. Co poniekąd sprowadza mnie do punktu piątego. Życie w więzieniu jest trochę inne niż na wolności. W więzieniu otaczają cię sami mężczyźni, często napakowani, więksi, silniejsi, a do tego są agresywni i wrogo nastawieni. Takie środowisko sprzyja wysokiemu testosteronowi. Życie w takim wiecznym stanie strachu i zagrożenia jest bardzo dobrym motywatorem do ciężkiej pracy oraz sprzyja wysokim poziomom testosteronu. Tak jak jesteś na przykład na meczu w grupie kilkuset czy kilku tysięcy kibiców, testosteron podskakuje do góry podczas meczu, ale tylko tymczasowo. Natomiast żyjąc w więzieniu, gdzie dzień w dzień jesteś otoczony agresywnymi mężczyznami, testosteron jest podniesiony cały czas. A jak powszechnie wiadomo, testosteron to hormon, który wpływa na to, że wysiłek sprawia nam przyjemność, a do tego pozytywnie wpływa na przyrosty masy i siły. Ciągły stres i wszechobecna agresja panujące w więzieniu podnoszą energię, tak jakby. Ta energia duchowa siłą rzeczy musi się wyrazić w odpowiednim wyglądzie, wyglądzie, który mówi: nie zadzieraj ze mną, bo ci spuszczę w pierdol. Takie środowisko fizjologiczne sprzyja budowaniu masy mięśniowej. Tak to działa. Siła natury i chęć przetrwania. Człowiek jest genetycznie uwarunkowany do zrobienia wszystkiego, żeby przetrwać. A w więzieniu nie ma miejsca na słabość. Biorąc na przykład siebie jako przykład, moje stresy życiowe to praca, czy też fakt, że mój synek nie chce jeść obiadu, który mu właśnie ugotowałem. To trochę inne stresy jak te, które panują w więzieniu. Stresy więzienne mają podłoże bardzo prymitywne, a mózg je interpretuje tak samo jak to było dziesiątki tysięcy lat temu, że zaraz ktoś lub coś może mnie zaatakować i zabić. Dlatego ich hormony też reagują w odpowiedni sposób. Muszę być silny i sprawny, bo inaczej coś mi się stanie, stąd też wysoki testosteron. Zakładam, że co niektórzy z Was będą chcieli się podzielić swoimi myślami na ten temat. Zachęcam do debaty w komentarzach. Jak zwykle odpisuję na wszystkie. Zachęcam do wbijania na mój Instagram, gdzie wrzucam ciekawe tipy odnośnie zdrowia, motywacji oraz wbijania nowych poziomów na każdej płaszczyźnie życia. Jeśli podobają Ci się moje materiały, jesteś osobą, która dba o swoje zdrowie, jak i sylwetkę, w opisie pod każdym moim filmem znajdziesz moje linki afiliacyjne do produktów z Amazona, które serdecznie polecam. A ja dostanę symboliczne dwa grosze, a Ty masz sprawdzony produkt dostarczony pod drzwi. Dzięki serdeczne za uwagę, słyszymy się za tydzień w następny poniedziałek. Wszystkiego najlepszego. Cześć!